Jeden cel.
Ruch Chorzów, tylko i wyłącznie.
No tak. Szur już cały poddenerwowany mówi, kurde, przyjeżdżają niebiescy.
30 Seconds to Mars.
Leśniak jest od mamy, a Paduch od taty.
Wyobraź sobie na tym, przecież tyś wygrał koszulkę. Co ty godasz?
Piłka to jest Franca.
A dzisiaj rano wstał i do śniadania, jak słyszał, że jest mecz, to hej niebiescy.
Dla mnie trochę też ważny, bo wiadomo, ze Śląska chłopak jestem.
Panowie, do roboty, tak jak mówimy.
Keep going that. Hopefully we take 3 points next game. Yeah?
Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Maciek, środki ostrożności chyba nad wyraz, co?
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Pamiętam, że co sprowadza tutaj dzisiaj?
Ruch Chorzów, tylko i wyłącznie.
No tak myślałem. <laughs> Nie, ale kogoś...
Z ruchu transfery będzie brał.
Kogoś obserwujemy, tak? Rozumiem, czy to tak po prostu tutaj...
Nie, gram z Polonią we wtorek.
A co, kiedy te derby Krakowa w ogóle? Co tam z nimi w ogóle? Dlaczego to tak jest?
Na razie na Sosnowcu nie mogliśmy grać, a na Wiśle Kraków nie mogliśmy w tym terminie ze względu na to, że Cracovia gra w jednym i się policja nie zgodziła.
Okay.
Tak, także przełożyliśmy na tą przerwę na kadrę.
No ale to też będzie wielki mecz, nie? Specyficzny bardzo.
Specyficzny, no ale historyczny jednocześnie.
Macie inna aura niż ostatnio. Ostatnio zimowo.
Zimno było, bardzo zimno.
Dzisiaj skrajnie odwrotnie.
No.
Ostatnio wynik niefajny. Mam nadzieję, że dzisiaj też będzie skrajnie odwrotnie.
Wtedy była inna aura wokół drużyny też, bo po 6 zwycięstwach z rzędu to byliśmy i przegraliśmy. No to może skoro teraz nie idzie, to może tu wygramy.
Aczkolwiek no patrząc na roszady w drużynie, wymuszone roszady w drużynie.
Ale piłka jest taka, piłka to jest Franca. I gdy ci się wydaje, że kurde nie ma takiego punktu zaczepienia do optymizmu, to wtedy często jest tak, że przychodzi wygrany mecz i to znowu wszystko odżywa, odżywa, odżywa i gdy się już wydaje, że jest tak super, to dostajesz w głowę. Że są teorie, ja mam taką teorię szczytu piłkarskiego i teorię doliny. Być może to 0-2 z Siedlcami to już była taka nasza dolina, że tylko można pójść w górę. Nie?
Już cały tydzień o was słyszę, bo Szur już cały poddenerwowany, przyjeżdżacie, podekscytowany, mówi, kurde, przyjeżdżają niebiescy.
A Przemek ma więcej czasu dzisiaj, nie? Generalnie do takich medialnych...
No ma więcej, ostatnio ma więcej czasu faktycznie.
W jakim to stanie jesteście tutaj, powiedz mi?
No wiesz co,
Też troszkę uciekło wam to, nie? Ten cel główny w zeszłym sezonie.
no było blisko, ale z jednej strony blisko, a z drugiej daleko, no bo mimo wszystko, tak jak rozmawialiśmy na Stadionie Śląskim, no cały czas to były dwa mecze w dalszym ciągu, nie? Więc no wiadomo, bolało, było w końcówce meczu z Wisłą Płock półfinał przegrany, no ale co się nie udało w tamtym roku, to trzeba zrobić w tym.
Nie podoba mi się bilans ostatnich meczów Polonii z Ruchem.
A dobry, nie? No. Ja w ogóle miło wspominam mecze z Ruchem. <laughs> Tylko z Chojnicami chyba pamiętam, w Chojnicach wygraliście z nami. 1-0. Co awans zrobiliście? Co awans, no. W 44 strzeliście, więc...
Wrócił, jest okazja, będzie bramka dla Ruchu chyba. Jest gol, jest piłka w siatce, to jest właśnie Ruch Chorzów.
Wtedy nam wszystko sprzyjało, wszystkie...
W takim śniegu, nie wiem czy pamiętacie, no rano spadł śnieg, nie?
To było nawet zagrożenie w niektórych, że odwoływali te mecze. Piękne czasy, no wtedy padły sławetne słowa Tomka Ferensa, że oni to zrobią. No i...
Oni to zrobią.
No i zrobili. Więc teraz my to zrobimy. <laughs>
Cześć Przemek, dzisiaj masz więcej czasu, słyszałem. To jest oczywiście niedobra, bo wiadomo, zdrowie, tutaj trzeba każdemu życzyć zdrowia. Co ci to się stało, co ci to jest?
Złamane dwa żebra.
I co, boli takie coś?
Znaczy wiesz, to już prawie za chwilę w sobotę będzie piąty tydzień, także...
A kiedy ci się to stało?
Ostatni sparring przed ligą. Wiesz co, na początku też miałem uraz, bo miałem problem z przywodzicielem po meczu w Chorzowie. Wyskoczyłem do Filipa Starzyńskiego i mnie coś tam zakuło <laughs> w przywodzicielu. Niestety. No i miałem lekką pauzę na początku okresu z tym, później wróciłem na chwilę i złamane dwa żebra i no już od środy trenuję z zespołem, także jest bliżej niż dalej, nie?
Kurczę, no to trzeba ci życzyć zdrowia, kolego, bo się troszkę tutaj...
Trzeba, trzeba. Nie miałem tak pechowego startu jeszcze nigdy. Szczególnie liczyłem, że na ten mecz będę dostępny i...
Ale dzisiaj jesteś, możesz spokojnie zasiąść z kibicami Ruchu i dopingować drużynę.
<laughs> No, myślę, że będę blisko, myślę, że będę blisko.
No i co tam słychać, powiedz mi?
Dobrze, wszystko dobrze, no. Mała super się rozwija, już biega, także już spacerki do sklepu trwają nie 5 minut w wózku, tylko 40 minut, bo już każdy kamyczek jest zbierany. Na pewno brakuje tego Parku Śląskiego, bo tam mieliśmy tereny do spacerów fenomenalne.
Bo ty tam się troszkę też tą bardzo mile wspominasz w ogóle, tą egzystencję tam, nie?
No, tam super spacerowało nam się tylko w wózku, to teraz mała by biegała. A tak to wszystko super, no. Szkoda na pewno tego sezonu, bo mało nam zabrakło. Nie wiem, czy tam obserwowałeś, ale w tym Płocku naprawdę mało nam zabrakło, a widać jak te zespoły teraz idą w Ekstraklasie, także na pewno szkoda i walczymy dalej.
Nam zabrakło trochę więcej, nie? No ale...
No. Ale u was też ciekawe, też się dzieje dużo, także też oglądam mecze, oglądałem nawet ostatni mecz z Siedlcami, też oglądałem.
No i co o nim powiesz?
No uważam, że duży plus, szczególnie początek meczu. Na pewno ta liga taka jest, że dwa stałe fragmenty gdzieś mogą nieraz Ustawić cały mecz. No i u was pierwszy stały fragment bramka, później gdzieś też po stałym fragmencie, później gdzieś ten na pewno trochę nie pomógł Bielu, bo gdzieś mu ta piłka uciekła, także no tak się mecze układają. No na pewno macie ciekawą kadrę, bo obserwuję nadal, mimo że już tam nie jest tak dużo kolegów moich, bo troszkę się zmienia, ale cały czas obserwuję, mecze oglądam, także jestem na bieżąco.
Z trenerem Fornalikiem miałeś kiedyś jakieś coś?
Nie miałem. Opowieści słyszałem dużo, no bo większość chłopaków tam zawsze była, gdzieś z trenerem pracowała, więc jak to jest w szatniach piłkarskich, te opowieści są, ale nie miałem styczności.
No tutaj trener Polonii w ogóle, trener Pawlak.
Wiem. Oglądałem was wczoraj Czas na Szpil. Także jestem na bieżąco, jestem na bieżąco. Kulisy już nie tak często, bo wiadomo, teraz to baję z małą oglądam jakieś, ale...
Jejku, to musisz na te bajki troszkę jeszcze podrośnie, no to prawdziwe bajki, kulisy, nie?
Może kulisy też polubi, no. Jak puszczę najpierw jej staty kulisy jakieś poprzednie z życzeniami świątecznymi, to może jej się spodoba i...
Słuchaj, Adler jej kiedyś życzenia złożył na urodziny i już się zakochał.
No myślę, że tak może być, no. Myślę, że tak może być.
Dobrze, Przemek, no to życzmy sobie fajnego meczu. Bilans ostatnich meczów Ruchu z Polonią no nie jest bardzo korzystny dla Ruchu, więc może... No wiem, nie, zresztą nie ma co gadać, bo ty mi tak nic nie powiesz ciekawego tutaj.
Wiadomo, no wiadomo jak to jest, no wiadomo jak to jest. Ja trzymam kciuki w innych meczach na pewno, dopinguję, kibicuję i czekam na mecz w Chorzowie, no bo ostatni mecz był jakby, wiemy jaki był, bo tych kibiców nie było tak dużo, a
Oby to było w innym klimacie.
Oby wam szło i obyśmy się spotkali w następną rundę naprawdę przy dużej ilości kibiców na trybunach.
A ty kończy jak w ogóle zmiana trenera? Trener Fornalik, można powiedzieć, goni cię troszeczkę, nie? Bo ty przeszedłeś do Piasta, a trener potem przyszedł też, nie?
Tak. Ja no trener widzi, że sobie nie radzę, to przychodzi pomóc.
I co, jest już ucisko z Konczałowskiego? To co jeszcze tam się dowycisnąć?
No, to jeszcze wyciśnie więcej, myślę. O, trochę wiadomo, czasu potrzeba, bo trener też ma swój pomysł i tak dalej. Tak naprawdę dopiero jest tydzień z nami, parę treningów. Jeszcze teraz gramy co parę dni, więc tego czasu na przetrenowanie pewnych rzeczy aż tyle nie ma. Ale już po treningach widzę progres, więc myślę, że z każdym meczem będzie lepiej.
Panie Lajendro, fajnie ci widzieć tutaj. I co, jak? Zdrowy?
Tak, zdrowy, tak, 100%. Tak, mam nadzieję, że...
Że co?
Rozpraszają, no nie no.
Chciałby tu na kamerę, widzisz?
Tak? A chciałeś coś przekazać, pozdrowić kogoś, czy nie?
Pozdrawiam całą rodzinę. A chciałem po prostu się z tobą przywitać, a nie żebyś Muszę wyjaśnić, no.
A, no to miło mi bardzo.
Dzisiaj będzie pierwszy mecz pro niego. No.
Ale wejdzie?
Będzie.
Zobaczymy.
Może być, może być.
Ufam Dominikowi.
Może być?
Tak, także powodzenia.
A Dominik, jakiś Dollar Prince dziś coś, czy?
Nie, teraz 30 Seconds to Mars. Ja mam taki mix, widzisz, taki mix mam. Ja taki czeski rap, pop, a wszystko, no.
Nikodem, powiedz mi, jaka jest tajemnica twojego podwójnego nazwiska?
Bo Leśniak jest od mamy, a tata, a Paduch od taty, więc jakby dwuczłonowe.
Czyli tak się podzieliłeś, żeby... A do kogo jesteś podobny? Do mamy czy do taty?
Wydaje mi się, że do taty, ale myślę, że do obu.
Tak jak Do obu.
Tak.
Zgodnie z nazwiskiem do obu.
Pół od tego, pół od tego.
Mój kolega żartobliwie, jak przychodziłeś, jeszcze sobie nie utkwił, to powiedział, że jak się nazywał ten Kosiniak-Kamysz?
<laughs>
Nie mieszajmy w to polityki.
No nie mieszaj, nie, właśnie dlatego ja tutaj zaznaczam, że...
Są najlepsi kibice.
To jest pięknie właśnie, to jest to. To dzisiaj was będzie niosło, mam nadzieję, że do zwycięstwa, bo tu widziałem skład już, że tu jedynka, jak zwykle wychodzisz.
Tak, wychodzę w pierwszym, więc trzeba się pokazać z dobrej strony, jako drużyna, jako indywidualnie i wygrać ten mecz i przywieźć te 3 punkty do Chorzowa.
Piękna, piękna formułka, wyuczyłeś, widzę, przygotowane.
Uczyłem go w pokoju, tak. Uczyłem go.
Razem jesteśmy Podzieliście ten dzień, bo to
Tak, razem byliśmy. No, mniej więcej mieliśmy zaplanowane gdzieś tam przez sztab szkoleniowy. Pełna profeska po prostu, nie? No a w indywidualnym czasie, no to kto co lubi. Wiadomo, jakaś drzemka, książka, spacerek.
Co czytasz? Książka, młodzież książka, co czytasz?
No, Autobiografię Cristiano Ronaldo teraz.
Kopiesz się teraz, co czytasz? O, i tutaj też kierunek jakieś, inspirujesz się.
Tak, dokładnie.
No i pięknie, coś tam wyciągnąłeś? Która strona w ogóle?
No mam nadzieję, że pokażę na boisku, czy wyciągnąłem, nie? <laughs> To już zobaczymy, nie?
Dobrze, tego życzę. A tu rozumiem nie książka.
Czasami, ale czytam teraz na bieżąco Michael Jordan.
Michael Jordan, też słyszałem, też popularna swego czasu sportowców, nie?
Fajna książka, więc miło się czyta.
Panowie, wyciągajcie z tego wszystko, co najlepsze i powodzonka, nie?
Dziękuję bardzo.
No, dzięki. Niebieski Twitter, przedstawić.
No,
Niebieski Twitter to jest bardzo popularna, że tak powiem, instytucja.
No witam, Topol, Moplik, bo jak zmienił, miał Moplik, zmienił na Topol.
A to ty te lewe konta zakładasz, a i ciśniesz po nos.
Nie, ja nigdy nie cisnę.
Żartuję, żartuję.
Ja stanął w obronie Ros, za co mnie tam trochę zjechali.
I żałujesz do dzisiaj, a?
Nie, bo moim zdaniem nie warto jechać, bo był taki czas, chociaż jest moim zdaniem taki czas, co wszyscy jadą na ruch, to jest źle, to jest źle, to jest źle. No nie ma czegoś takiego, że to jest źle, to jest źle, no. Tomek też nie może wszystkiego napisać, no ty nie możesz wszystkiego pokazać.
Kurde, ale to ty jakiś głos rozsądku, bo powiem ci mądrzego dosz.
No bo ja tak uważam, nie?
Ale nie, przypomnijmy w ogóle o akcji, bo ty kiedyś...
Akcja przed, zanim były koszulki, nie? No i mnie koszulki meczowe zawsze, od zawsze rajcują, nie? No i ja gadam, kurde, jak był chyba Bała czy Komor, jeden z dwóch, bo oni byli mniej więcej w tym samym czasie i była ta grafika i nas Na komor nazwisku była ta, co my mamy na koszulkach.
Ten wzorek.
Wzorek Bali, powiedzmy, nie? Bo ja to nazywam wzorek Bali. I ja mówię, kurde, ten wzorek na bank to będzie od koszulki, ale że my mamy współpraca z Neo 10, szukałem na tej stronie i godą, no nie ma tego, nie? No godą, kurde, myślałem, że znalazłem ta koszulka, a tego nie ma. No a się jednak okazało potem, że jednak jest.
Nie, to u nas obcy od razu powiedzieli, że ty od razu zapisujemy, robimy screena i dostaniesz koszulkę, nie?
A najlepsze jest to, ale powiem wam...
A to dostałeś, to do ciebie była ta koszulka, ja?
I no teraz powiem wam jedno, nie? Jechaliśmy na Puszcza Niepołomice na wyjazd i ja był kierowca i ja miał ubrano oryginalną meczówkę, co się kupił, ta niebiesko. I mi kumpel bado, to jest ta, co wygrałeś na X-ie z ruchu. A ja, nie, jak ja nie wygrałem na X-ie, od STS-u kiedyś wygrałem szalik, ale go, no co ty, ja sobie ja kupił, on, kurwa, obejrz se na tym, przecież tyś wygrał koszulkę. Co ty godasz? I on mi wysłał screeny z tym, że ja wygrał ta koszulkę i dopiero potem się odezwałem i wygrałem ta koszulka, nie? No i jakby nie było, mam hat-trick, to mam nadzieję, że dzisiaj też dupną.
Gratulacje spostrzegawczości, śledź dalej losy, a może ci jeszcze trafi, nie? Może w przyszłości.
No, w przyszłym sezonie uważajcie, bo też będę patrzył, nie? Co i jak.
Tutaj z tym miejscem jakieś wspomnienia z konduktorską?
No jakiś czas się tutaj spędziło, także takie pozytywne, fajny taki czas, od razu po ruchu. Także 5 lat spędziłem w tej piłce seniorskiej w Chorzowie i po tym skończonym kontrakcie wyjechałem poza Chorzów i takie sympatyczne wspomnienia, ale dzisiaj wiadomo, jeden cel.
Dzisiaj też żeby było sympatycznie.
Dzisiaj jeden cel, jeden cel, jeden cel, także liczymy na to, że 3 punkty zabieramy do Chorzowa i się cieszymy.
Krótka wypowiedź do kulis przed meczem.
A, myślałem, że to wczoraj i byłem zdziwiony, że nie przyszedłeś wczoraj. Naprawdę, tak zrozumiałem.
Powiedz coś fajnego o Ruchu Chorzów dla kulis Polonii, wiesz?
I później w Katowicach mnie zjedzą, nie?
Słuchaj, nie patrzmy na konsekwencje.
Ja mam mimo wszystko rodzinę w Katowicach, wiesz?
Panie Zjawiński, nie za dobrze to idzie w ostatnim czasie.
Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Mam nadzieję, że dzisiaj poprawi i będzie jeszcze lepiej. Nie wiem, co tam Szuri powiedział, ale ja mam nadzieję, że będzie dobrze akurat.
No Szuri nie gra, więc on dzisiaj ma więcej czasu na medialne sprawy, nie?
No niestety na pewno ubolewa nad tym mocno, bo wiem, jak ważny mecz też to jest dla niego. Taki kurde trochę pewnie zrozdarty. Dla mnie trochę też ważny, bo wiadomo, ze Śląska chłopak jestem, więc na pewno fajny też będzie to dla mnie taki pojedynek z Ruchem kolejny, bo od dzieciaka gdzieś tam rywalizowaliśmy z Ruchem, ale na pewno mam nadzieję, że dzisiaj pokażę, że tak naprawdę te ostatnie mecze to nie przypadek i tak jak powiedziałeś, mam nadzieję, że będę jeszcze w lepszej formie.
Ty się tam z Rodado ścigasz, nie? Także...
No, bardziej to jest wykreowane niż się ścigam, ale wiadomo, uważam, że on ciągnie mnie, ja ciągnę jego, tak żartobliwie mówiąc, więc mam godnego przeciwnika. Wydaje mi się, że on też Dostaję coraz godniejszych zawodników, bo nie tylko ja jestem oczywiście w tej lidze, ale też jest dużo innych bardzo dobrych napastników, więc na pewno rozwijamy się dzięki sobie wszyscy.
Ale zobacz, jaki klimacik meczu, tu wrzawa spoza stadionem, to też nie chyba codzienny tutaj, nie?
Tak.
Tak generalnie.
Kurde, zależy właśnie od pory, nie? Ale na pewno ja dobrze wspominam też ten mecz ostatni, który tutaj graliśmy. Dzisiaj chyba będzie jeszcze więcej kibiców Ruchu. Myślę, że to jest super, bo jednak, no kurde, nie ma co ukrywać, te wasi fani są nie dość, że bardzo liczni, no to no można, fanatyczni to prawda, ale no jeśli chodzi o Śląsk, no to nie możemy narzekać na fanów na pewno, czy także z zamiedzy, czy...
Kotłuje się to tam.
Tak, kotłuje się, także nie jest tylko się cieszyć, że tutaj przyjeżdżają tak licznie, bo na pewno to dodaje nie tylko klimat, ale też taki dodatkowy smaczek dla mnie jako zawodnika, ogólnie dla obydwu drużyn.
Cześć, ale kolega rośnie.
Rośnie, nie? Z nami wszystkimi.
Przypomnijmy, jak się nazywa?
No Kuba.
Kubuś, no właśnie Kubuś, myśmy mieli okazję już rozmawiać na meczu w Gliwicach wtedy, nie? Swego czasu.
No, ile masz wyjazdów? Pokaż wujkowi, ile masz wyjazdów. Tyle mam, tyle mam. Tak, ale to był wtedy jego trzeci, czwarty wyjazd, a teraz z wami zaczął jeździć.
To zaczął od początku, można powiedzieć. No. To już będzie pokolenie tej zgody, tego wszystkiego, nie? Tak naprawdę.
On dzisiaj rano wstał i do śniadania, jak słyszał, że jest mecz, to hej niebiescy, ole, hej niebiescy.
Ja widziałem taką rolkę, to gdzieś w sieci było, jak on sobie ładnie hymn w ogóle Wisły Kraków śpiewa, nie?
I la la la, Anel Rodado.
Oby po meczu z nami nie miał okazji tak śpiewać, nie?
Nie, ja mam nadzieję, że wam przyniesie szczęście. Chociaż zawsze jak przyjeżdża na cichą, to przegrywacie. Znaczy inaczej, jak przyjeżdża z mamą, to wygrywacie, jak przyjeżdża z tatą, to przegrywacie.
A teraz jest z obojgiem.
Teraz jesteśmy w trójkę, no i tu jest...
To może w tym jest klucz, to może w tym jest klucz.
Może. Powodzonka.
Dzięki za wsparcie.
Pozdrawiam kolegów z klasy.
Ty bier tych z kolegów z klasy na wyjazdy. Czemu ich dzisiaj nie ma?
Są na wakacjach.
A ile ty masz w ogóle kolego lat, powiedz mi? Czy ty jesteś na wyjeździe?
8.
8 lat, to z kim, kto cię wziął?
Tata i brat.
To jest wzorowa rodzinka, no to brawo, brawo. A skąd jesteś?
Z Tarnowskich Gór.
No piękne nasze strony, no to tym bardziej pozdrawiamy. Całe Tarnowskie Góry i wszystkich kibiców Ruchu Tarnowskich. I tych, co jeszcze kibicami Ruchu nie są.
Panowie, do roboty, tak jak mówimy. Kapitan. Dawaj panowie, blisko siebie, odpowiedzialnie z tyłu, odważnie, ale przede wszystkim skutecznie z przodu. Dawaj panowie, po 3 punkty. Kto wygra mecz?
Chciał pozdrowić moją żonę, bo we wtorek mieliśmy drugą rocznicę ślubu. Kochanie, wszystkiego najlepszego i dzięki, że mnie puszczasz ciągle na ruch. Kocham cię, buźki.
Czemu nie z nią? Czemu nie z żoną?
Bo żona pojechała z synem, bo jest w ciąży, pojechała na wieś odpoczywać.
Czyli nowi niebiescy w drodze.
Ja, młody już jest, a dziążka będzie i też na pewno będziemy na szpilu. Jeszcze raz, kocham cię, kochanie. Dzięki, Asce.
No panie Lachendro, no tak jak gadaliśmy. Szkoda, że nie wygrana, ale mecz się mógł podobać.
No dokładnie. Szkoda, no. Wymagam też od siebie więcej osobiście, więc mam nadzieję, że w następnych meczach mi się to uda pokazać.
Ja gada.
No, może być lepiej.
Dobry.
Szkoda, że nie wygrana, bo były naprawdę dużo dobrych momentów.
No, ale gra bardzo dobrze. Super, super robota.
Będzie dobrze. Mecz mógł się podobać. Jak pierwsze minuty to tutaj
Tak. Ciężki mecz, ciężki mecz. Mogliśmy wygrać, mogliśmy przegrać. Ciężki bod berem. Good point.
na wyjeździe jednak punkt, nie? Więc tutaj to też trzeba docenić.
Tak. A dziękuję kibicom za ten to wyjazd.
No dzisiaj doping to powiem ci, wow!
Kibicom. Brawo. Super, dzięki.
Shuma, what do you tell about fans?
We could take a 3 point. Yeah. Dziękujemy!
They was with you.
Away match and a lot of fun came. It was our power, like for sure it was helping us. Yeah? But if we want to win the league, this kind of game we have to take 3 points. So yeah, we keep going that. Hopefully we take 3 points next game. Yeah?